Sukces serialu The Bear musiał doprowadzić do tego, że powstanie jakaś kolejna historia o bardzo podobnym charakterze. I proszę, oto mamy. Temperatura wrzenia jest kalką filmu The Bear. Tutaj kierownikiem kuchni jest czarnoskóra kobieta, a w tle mamy jej matkę stwarzającą ogromne problemy. Do tej kuchni wrzucamy dziwnych ludzi, którzy jednak po pracy potrafią zaszaleć. No i damy tam jeszcze jakiegoś amatora, nie znającego się prawie wcale na gotowaniu, który wpada w środek tej restauracyjnej zawieruchy. Czy będzie ciekawie? Czy będzie interesująco? Nie wiem, ale mówiąc szczerze, już po pierwszym odcinku mam wrażenie, że nie będę czekał na kolejne odcinki. Bo po co oglądać coś, co naśladuje zupełnie inny serial, a tych podobieństw jest aż zbyt wiele. W dodatku ten serial mnie nie wciągnął, nie zainteresował, a główni bohaterowie też nie są tacy wciągający i interesujący, jak na przykład w serialu Rywale.